Witam was, z tej strony JJ, to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Brothers, A Tale of Two Sons. Szybka rzecz, tylko jeszcze wspomnę. Od teraz prawdopodobnie odcinki będą nagrywane już na żywo, ponieważ nie za bardzo pamiętam, co się dalej w grze działo i wiem z tego, co mi opowiadali znajomi, że gra naprawdę może wyciskać łzy późniejszymi etapami, dlatego nie chcę sobie sam tego spoilować i mam nadzieję, że mój poziom gry nie będzie naprawdę jakiś tragiczny. Damy radę to jakoś we dwójkę przeżyć. Ja i ty, osoba, która słuchasz. No chyba że słuchacie w grupie. No to ja i wy. Sorry. Kraty. Młody. Do it. You got it, mate. Zapomniałem wspomnieć wcześniej na przykład, że kiedy mamy te właśnie pokrętełka takie, to dosłownie musimy kręcić na padzie, co jest ok. Musimy kręcić i trzymać nawet. Mój błąd. Mi scusi. Okej. Także teraz mogę być nieco bardziej rozkojarzony momentami. Mogę się gubić, próbując kontrolować dwie postacie naraz. Ale tego to się nie spodziewałem w jaskini. Tak naprawdę, szczerze mówiąc, od tego momentu niewiele pamiętam z tej gry. Także będziemy się dziwić razem. Muszę sobie ich ustawić ładnie, żeby byli po dobrej stronie. Niebieski, starszy zawsze po lewej. Ktoś wspomniał ciekawą rzecz, że bracia są jakby kolorystycznie dopasowani. Niebieski jest na niebiesko, oczywista oczywistość, jak woda, a młody na czerwono i boi się wody. Ciekawe, czy będzie motyw taki, że nie wiem, na przykład starszy boi się ognia. Okej, okej, łapię. <laughs> Teraz ty. Whee! Świetna przejażdżka, spoko. Hopsa. Pięknie. Jacy wy wysportowani jesteście. Młodzież w tych czasach, naprawdę. O kurczę, patrzcie. O, ale skill poszedł. Dobra. To trochę wygląda tak naprawdę. To mogłaby być lokacja w Diablo 3. Mam nadzieję, że w miarę audio nie jest za głośno, bo tu słyszę, maszyneria jest cholernie głośna. A coś tutaj? Uuu. Widoczki, widoczki. Okej. Kiedy kamera zmienia się, to naprawdę jest ciężko dostosować sterowanie. Na razie nie mamy, widzę, tutaj za dużo do roboty. Ale zastanawiam się, dlaczego ten troll nas wysłał do czegoś, co wygląda właśnie jak jakaś fabryka. My szukaliśmy po prostu rośliny. Chyba że to produkują. Może my nie szukamy wcale rośliny, tylko po prostu na serio leku jakiegoś. Możecie złapać?
Dobra, czyli my musimy to gdzieś zabrać. Łapię. Idziemy, panowie. Spokojnie, spokojnie, trzymaj, trzymaj to tam, trzymaj. Dobra, to nawrócimy. <laughs> Jakbym kanapę wnosił do domu, naprawdę. Kurde. Dosłownie, naprawdę, wnoszenie kanapy na chatę. Gdzie ja w ogóle z tym lezę? Zakładam, że w tą mańkę gdzieś musimy z tym iść. Co do długości odcinków, będą właśnie około tak między 15-20 minut. Będę patrzył mniej więcej, gdzie mogę skończyć, żeby to miało ręce i nogi, żebym nie musiał kończyć na przykład w tym momencie, jak teraz niosę coś, czy wiszę na jakiejś krawędzi. Tylko starałbym się to robić. O, już wiem, co muszę zrobić. Będę starał się zatrzymywać odcinki wtedy, kiedy to będzie logiczne dla historii mniej więcej. O, o. Ups. To nie ja. To... O kurde, to nie my. Easy. Easy. Że młody się nie bał wejść, przecież tam wody jest dużo. Najwyraźniej był bardzo, bardzo pewny swojego poczucia balansu. Równowaga. Ponad wszystko. Jezus, to jak Myst teraz wygląda. Nie wiem, czy ktoś z was grał w serię Myst, serię gier przygodowych, ale różne maszynerie tego rodzaju człowiek po prostu łapie i patrzy, co może z tym zrobić. Dobra, zobaczmy, co możemy z tym zrobić. No dobra, to próbujemy najpierw tutaj. Cyk. Lovely. Teraz się obracamy. Jeszcze troszkę. Dziwna maszyneria, muszę przyznać. Ale działa. I wiem, z czym mi się jeszcze kojarzy ta gra. Znaczy ten moment. Z podziemiami... No. W Oblivionie, ogólnie w serii Elder Scrolls, tymi, które krasnoludy tworzyły. Oni tam mieli naprawdę pogięte pomysły na te wynalazki różne. O, znowu koło. Okej. Dawaj, młody, wskakuj. Do it! Yes! Zakładam, że będę musiał nim... Tu jest jakiś haczyk. Obrócić może... W którą stronę to koło się kręci? Bo tam liny... Nie, tam liny nie widzę.
Something, something dark side. Mam to! Teraz bardzo powoli. Nie wiem, czemu ten starszy zawsze trafia na momenty, kiedy on się musi poruszać powoli. Okej. Możesz dalej pompować wodę. My już swoje zrobiliśmy. Trolle? Tam są trolle. Jeden troll. Nie, dwa. O, trolle pracują w kopalni. A ja myślałem, że trolle idą na wojnę. A jednak nie. Rybki? O, jak świeżutko. Patrzcie, patrzcie. Okej, okej. Fajnie. Umyci, umyci, szczęśliwi. Lecimy dalej. Dobra, poczekaj, starszaku. Zaczynam się bać, że trafimy na jakiegoś, kurde, króla trolli. Może być. Kolejna ławeczka. Jestem ciekaw, czy naprawdę ten achievement jest za to, żeby usiąść na wszystkich ławkach. Specjalnie nie sprawdzałem więcej informacji o tej grze. Trochę was oszukałem na początek z tym, że będę wiedział wszystko o każdej grze, którą przechodzę, ale to jest przykład tej gry, którą chyba właśnie warto pozostawić sobie odrobinę nieznajomości tej gry może się przydać, zwłaszcza fabuły. Nikt mi jeszcze nie zaspoilerował, także kiedy czytam komentarze, mam nadzieję, że też nikt tego nie zrobi. A jeżeli będą próbować ludzie, to będę się po prostu starać na to nie zwracać uwagi. Tak, chcecie? Dobra, niech będzie w tą stronę. Tak samo wam polecam. Nie szukajcie sobie zakończenia tej gry, ponieważ to jest właśnie podobno bardzo dobrze napisana gra, fabularnie. I podobno jest bardzo smutna. Jeżeli chcecie popłakać, to polecam. Razem ze mną zapraszam do płakania. Mam nadzieję, że nie będę płakał <laughs> w trakcie nagrywania, co by było troszkę, muszę przyznać, wstydliwe. Tak samo wstydliwe by było, gdybym teraz puścił się tym młodym. Hopsa, dobra. Nieźle im to idzie, żeby jeszcze wiedzieli, co oni tu do cholery jasnej robią. Dobra, ty pokręć tym. Zobaczymy, co z tą się wydarzy. Eł. To my się chycniemy najpierw. Żeby nie zgniotło, żeby nie zgniotło, żeby nie zgniotło. Okej.
A, rozumiem, że musimy dalej zmierzać. Kurde, ten starszy zawsze ma pecha jakiegoś. Złapiesz się? Jesteś, dobra. Uff. To było blisko. Dobra, ty już możesz przestać, lecimy. Trzymaj się! Trzymaj się! Braciszku, nie puszczaj. Witamy na ziemi. Dobra. Teraz trzeba <laughs> młodego sprowadzić na dół. Zapraszam do mnie. Albo nie do mnie, okej. Whatever. Oh shit. Kolejne. Dobra, czekamy na haczyk. Proszę, nie zgnieć mnie, nie zgnieć mnie, nie zgnieć mnie. Ej, tam na dole są trolle cały czas. O Jezus, tu jest ich coraz więcej. Mam nadzieję, że reszta trolli też jest przyjazna, a nie tylko ten jeden. To by było lekko <clears throat> niefortunne dla naszych bohaterów, gdyby się okazało, że tylko jeden troll był przyjazny, bo uciekł z kopalni. A cała <laughs> reszta nie jest. Ui. To niektóre momenty w tej grze wyglądają, jakby oni się po prostu naprawdę bawili przecudownie. Zamiast iść zbierać to zioło, czy co tam dla swojego taty. Patrz, maszyna, dawaj, wejdziemy na to. To już wygląda powoli jak schody dla olbrzymów. I don't like it. Nie podoba mi się to. Okej, okej. Opanuj, opanuj postacie. Opanuj postacie. Let's go. Złowieszcza muzyka. Jak myślicie? Kto zginie? Jej, synchronizacja pełna. Tak jest najprościej niestety, bo kiedy próbuję sterować każdą postacią z osobna, to mam nieco większe problemy. Hop, dobra. Teraz ty. Hop, okej. Nie jest źle, nie jest źle. Ale kurde, architektura robi wrażenie, naprawdę, to jest olbrzymie. Przecież myśmy do małej jaskini niby tylko. Okej, teraz zobaczymy jeszcze więcej architektury, jak to wygląda. Damn!
Mają rozmach, skurwysyny. No dobra. No i po kracie. Spoko. Chyba nie byli przygotowani na to, że tu mogą małe dzieci chodzić. To wszystko jest dla nich idealnym uchwytem. Upsi. Nie zepsujmy niczego. O-o. Nie zepsujmy niczego, mówiłem. Okej. Ups. Mam nadzieję, że tego nie potrzebowali. Bo inaczej może być kiepsko z nami. Hops, hops i... O, okej. Wow, roller coaster. Ui. Możemy jeszcze raz? Nie. O mój Boże, to się chyba zapada. O mój Boże, to się zapada. Run, run! Biegnij, młody! Nie hamuj! Jesus, no! Okej. Okej. Wiedziałem, że mu kobitkę zabrali. Pani się nie boi, my jesteśmy z internetu. Oh, ale tam jest troll. Wait, what? My jesteśmy z internetu. Trolli się nie boimy. Let's go. Rozumiem. Czekaj, zobaczmy najpierw, nie, inaczej. Najpierw sprawdźmy, czy to cokolwiek zrobi. Nie. Czyli jest kłódeczka. No ja myślałem, że może to coś innego uruchomi jednak. Zgaduję, że... Kto będzie taki bezczelny i ukradnie? No... O, to są kości. Easy. Nie po kościach. Nie po kościach. Nie po kościach. Tym, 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 tym. Yuma.
Alright. Dum, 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 dum. Jesteśmy. <laughs> Teraz nagle młody krzyczy ha ha! Ups. Dobra, ty to otwórz. Czas na moje wajchie. Uciekaj, ptaszku, bądź wolny, leć. Okej, możesz też po prostu być trolicą. No cóż. Uj, biedna. Co oni jej zrobili? Wy dziady. Zamknij się, młody. Ty idioto! Młody, no! Why would you? Hey, man. I'm here. Patrz, tu jestem. Tam mnie nie ma, tutaj jestem. Hello. Come and play. See you later. <laughs> Widzicie? Przykład, jak strollować trolla. Bam! Troll 0, dzieciaki 2. Dlaczego 2? Bo <laughs> punkt dla każdego z nich. <laughs> Dobra, cicho tam bądź w tle. Nie drzyj się. Ktoś cię wypuści. Masz tu masę kolegów. Okej, widzę, że tamten troll pomagał nam, a tutaj częściej jest tak, że my musimy jej pomagać bardziej. No dobra. Gdzie byś chciała? Może gdzieś tu? Spinning, spinning. There you go, my lady. Proszę bardzo. Lady. Lady. Okej. Zero pomocy. A, jakoś przeżyję, trudno, sami sobie musimy poradzić. Panowie, kręćcie tym. What? Zablokowało się nam? Dude. Jest. Uff. Już się wystraszyłem, że coś się zablokowało. God damn!
Gondola na miejscu. A może tak skoczymy sobie w dół, zobaczymy, czy da radę tam spaść. Wow. To wygląda groźnie. Ja przez tą kratę przejdę dopiero w następnym odcinku, bo naprawdę nie pamiętam, co jest dalej. Tak więc ja już jestem totalnie na ślepo niestety przechodzę. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ale chcę po prostu mieć prawdziwe wrażenia z tej gry, bo to jest jedna z tych gier, z których trzeba mieć te very, very true feelings w trakcie grania. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek zawsze jest na końcu. Nie mówcie mi, że go nie ma. Zawsze tam jest. Spójrzcie, na samym końcu jest. Cześć!